Na cześć drużyny przeciwnej!
Hurra!
Hurra!
Dziennik <clears throat> trenera.
Bardzo interesujące spotkanie rozegraliśmy na swoim boisku i na szczęście ze swoim sędzią, z drużyną Ostrożnie Naprzód, Makowice. W 87 minucie spotkania, kiedy wynik wynosił 11-0 dla gości, czyli innymi słowy zarysowała się minimalna przewaga naszych przeciwników, nasz sędzia zatrzymał grę i wylegitymował wszystkich naszych przeciwników, po czym okazało się, że zawodnicy ci w prawnym rozumieniu tego słowa zawodnikami nie są, ponieważ nie mają odpowiedniej adnotacji w dowodach osobistych, że zawodowo trudnią się piłkarstwem. Oczywiście nasi zawodnicy również nie mają takiego wpisu, bo takich wpisów w ogóle nie ma. Ale nasi wyszli na uczciwszych, bo ich sędzia nie legitymował. Tak zresztą było umówione. Wskutek negocjacji ustaliliśmy, że dzikie, z którymi graliśmy, jako niezawodnicy wystąpią tylko w składzie pięcioosobowym, a nasza drużyna, ponieważ była w porządku, wystąpi w komplecie. Tak zatem powtórzono mecz, który zakończył się wynikiem 5-2 dla naszych gości. Okazało się zatem, że nasi przeciwnicy nie chcieli zrozumieć, że szliśmy im na rękę i uparli się, żeby wygrać. W tej to sytuacji nie pozostało nam nic innego, jak zdyskwalifikować naszych przeciwników, a właściwie co tu ukrywać, już wrogów. Przy okazji ktoś nieżyczliwy wyciągnął na jaw, że sędzia jest suto opłacany przez nasz klub. Co jest prawdą, ale opłacamy go tylko po to, żeby bardziej się przykładał do roboty, a nie po to, żeby był, broń Boże, stronniczy. Skoro jednak zaczęło się pranie brudów, to my z kolei wyciągnęliśmy na jaw, że nasi goście, skoro nie są zawodnikami, to również nie są drużyną, którą zaprosiliśmy. Wobec tego rezerwacja w naszym hotelu jest już nieważna i zwrot kosztów podróży również. Mamy przy tym nadzieję, że spartańska noc spędzona przez drużynę przed dworcem PKS wzmocni ich kondycyjnie i nauczy grać na remis w mieście gospodarzy. Dziękuję.